Cześć kochani, witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj Giga Haul z Action, a przez Giga Haul mam na myśli, że połowa tej torby jest wypchana, dosłownie. Także ja już pokazuję, co zakupiłam, a Ty zostaw kciuka i subskrypcję. Zaczynamy, słuchajcie, od tego i są to produkty do włosów. Tak konkretnie są to Hair Master Curl Defining i mamy shampoo and conditioner, czyli szampon i odżywka. Ja nie będę ukrywać, jakby bardzo, ale to bardzo chciałam coś takiego znaleźć, ponieważ mam wrażenie, że moje włosy naturalnie się podkręcają, ale nie są jednocześnie takie kręcone, kręcone i wiele produktów do w ogóle kręconych włosów jest za ciężkich. Więc mam nadzieję, że to nie będzie jakoś tam mega ciężkie. Eee, niby jest do uszkodzonych i suchych włosów, więc myślę, że powinno sobie dać radę, ale w praktyce no czas pokaże. Ja nawet powiem Wam szczerze, że nie wiem, jaki to ma zapach. Zazwyczaj takie rzeczy wącham, jakoś tak nie przyszło mi do głowy w Action sprawdzić. Mm. Bardzo podobnie pachnie do tego szamponu, który Wam wieki temu pokazywałam. On był arbuzowy, tylko tutaj tego arbuza jakby brakuje. Ta sama w zasadzie sprawa, taki jakby gdzieś, gdzieś to w tle było, więc nie wiem, czy nie będzie podobna formuła. Jeśli będzie podobna formuła, to będę średnio zadowolona. Mam nadzieję, że jakby faktycznie dodali coś tutaj na te podkręcające się włosy. Oczywiście jak zwykle wszystkiego ceny będą tutaj, więc jeśli przegapiłeś, przegapiłaś poprzednie, to możesz sobie cofnąć. A tutaj mamy, słuchajcie, suchy szampon do yy, blond włosów, więc jakby obstawiam, że będzie jasny. Ja, jak widzicie, blond włosów nie mam, aczkolwiek e, przy tym odcieniu niestety te dla brunetek są dla mnie za ciemne. E, skusiło mnie to, że jest extra texture, fresh feeling. E, I niby to ma tak troszeczkę wolumizować, a przynajmniej tak to zrozumiałam lub po prostu stało wokół takich produktów, bo wiecie, jak to jest w Action. E, I pomyślałam, że no spróbuję. Ja w chwili obecnej najczęściej używam z Batiste i najczęściej używam tego, czyli Heavenly Volume, i mam nadzieję, że to mi zastąpi, ponieważ e, normalnie do tej pory używałam tego, ale on w chwili obecnej jest za ciemny, mimo że wydaje się, że niby kolor podobny, ale sprawia, że po prostu odrost widać jeszcze bardziej. Także miejmy nadzieję, że to będzie dobre, bo cena była dobra. Kolejną rzeczą, jaką mam do pokazania, jest tutaj olejek do twarzy i słuchajcie, to jest po prostu coś do demakijażu. Ja sobie pomyślałam, że Ja już mam dość dobry i tani olejek i dość dobre rzeczy do mycia twarzy, które są tanie, ale mi się kończą, a to było jeszcze tańsze, więc czemu nie spróbować? I a propos rzeczy do mycia twarzy, no właśnie skusiłam się również na coś takiego. To już powiem Wam, że użyłam, skusiłam się, jest to żel do mycia twarzy z kombuczą i e, niacinamide. E, I powiem Wam, że jest w porządku, ale nie robi tego takiego przyjemnego uczucia, jakie mam po tym y, swoim ulubionym produkcie, więc tak mieszane uczucia. Z jednej strony fajnie, bo przeoszczędziłam, z drugiej strony nie wiem, czy nie wolę wydać te dwanaście, czy ile tam złotych wyjdzie więcej e, i po prostu kupić już sobie to, co lubię. Także potestuję i zobaczę, czy naprawdę robi mi aż tak dużą różnicę. Kolejną rzeczą, którą mam tutaj, słuchajcie, do twarzy jest to Pimple Care Cream, Face Cream. Helps to eliminate imperfections with Centella Asiatica? Nie wiem, czy dobrze wymawiam, extract. E, czyli w skrócie krem do twarzy, który ma pomóc na pryszcze. Jakby pryszcze nie robią mi się często, ale jak już mi się robią, to walka z nimi jest ciężka, więc pomyślałam, że może coś takiego spróbuję. Kremy tak czy siak mi się kończą i ogólnie w chwili obecnej eksperymentuję mocno z kremami do twarzy, więc stwierdziłam, że skoro to jest takie tanie, to czemu by nie? Przepraszam, jeśli kadr się zmienił, ale walczę z brakiem pamięci w telefonie, a nagrywam właśnie takie rzeczy telefonem. I kolejną rzecz, którą mam dla Was do pokazania, są to takie maszynki. Tutaj niestety opakowanie mi się rozerwało, ale ogólnie były super tanie. Ja zazwyczaj takie rzeczy zamawiam z Sheina, aczkolwiek jakby skoro były w Action, to postanowiłam wypróbować. Wyglądają w porządku. Raczej ostre, ale krzywdy nie robią, bo moja ręka ma się ok. <laughs> E, także myślę, że będzie w porządku. Ja na przykład lubię bardzo fajnie, szybciutko nimi wyregulować brwi i każdemu myślę, że kto chce pozbyć się jakichś małych, niechcianych włosków, się powinno przydać. Także myślę, że mogę polecić chyba, mimo że jeszcze nie użyłam. Skoro podróż do Action, to nie mogło zabraknąć mojego ukochanego, ulubionego pudru. Ja już, słuchajcie, skończyłam pierwsze swoje opakowanie. Już używam kolejnego opakowania, a również i testuję inne odcienie, ponieważ ten jest ciemniejszy i jest to Go Flawless Pretty Peach. On jest cudowny, mój ulubiony, ukochany. Jakby powiem Wam szczerze, że zawsze kupuję na zapas, bo boję się, że albo znikną, albo zmienią też zapachy, bo ogólnie zapachy często zmieniają i ja na przykład nie chciałabym banana, sorry, wolę peach. Eee, I tak, Dorywam się do swojego, słuchajcie, ulubionego pudru i co patrzę? Berry Sweet! Ja te Berry Sweet, słuchajcie, zaczęłam już testować i niestety ten odcień jest dla mnie za jasny. Tutaj możecie sobie zobaczyć, że ten jest dla mnie w ogóle za ciemny, więc heca, a ten jest za jasny. Więc ten lubię używać na przykład pod oczami lub gdy mam za ciemny podkład. Dzisiaj z kolei miałam za jasny podkład, więc użyłam tego, ale oba mają te same wykończenia. I możecie się zastanawiać, no dobra, nie byłaś pewna, czy to twój odcień i zakupiłaś tyle? Ponieważ, słuchajcie, te pudry będą lądowały do konkursu. Ja jeszcze nie wiem, czy uda mi się na Wielkanoc zrobić ten konkurs, czy będę go robiła bardziej na wakacje. Moim zdaniem nie jest to dużo odstęp czasu. Yy, mam nadzieję, że dla Was też nie. Tym bardziej, że takie rzeczy dopiero po otwarciu, na przykład dwanaście miesięcy są jakby, wiecie, ważne. Więc staram się na razie zakupować rzeczy, które, że tak to ujmę, mogą chwilę poleżeć, bo tak naprawdę wszystko zależy od moich funduszy. I powiem Wam, że jak zaczęłam zbierać na ten konkurs, to moje fundusze miały się lepiej, a teraz no niestety ludzie gorzej donatują, jakby trzeba zrozumieć, bo inflacja i, i tego typu sprawy, więc ja ym, skarżyć się nie będę, cieszę się, że mnie ludzie oglądają, ale przez to, że gorzej donatują, no to mi ciężej cokolwiek odłożyć, także mam nadzieję, że ten konkurs wyjdzie wkrótce, ale jak coś, to nie wkurzajcie się na mnie. I a propos, słuchajcie, kolejnych rzeczy, zakupiłam coś takiego. W Action pojawiły się em, do ciała takie brokaciki i powiem Wam, że były trzy kolory. Był taki srebrno-fioletowawy, nad którym się zastanawiałam, tylko bałam się, że on będzie robił taką bladą, bladą skórę. Em, był złoty, który moim zdaniem był za złoty i za ciemny, ale to jakby każda karnacja ma się inaczej i każdy może woleć coś innego. I ten, który nawet mój narzeczony stwierdził, że jest najładniejszy, czyli różowy. Więc wzięłam jeden sobie, a drugi Wam na konkurs. Więc słuchajcie, skoro wzięłam ten sobie, ja nie ukrywam, jakby muszę się do tego dorwać, ja muszę zobaczyć, yy, jak to się ma. Spróbuję go otworzyć, tylko widzę, wszędzie są tasiemki, więc dajcie mi chwilę. Do przecinania tasiemek też się, słuchajcie, nadają takie rzeczy, więc jakby no... Tylko mówię, że do wielu rzeczy to się nadaje. Ja na przykład nie wiem, czy zauważyliście, ale na live'ach te monstery otwieram. Także puszki, czyk, podważam. <laughs> No i cóż. Otwieram. Trzeba będzie to odizolować potem, bo to będzie otwarte, to będzie użyte, żeby nie poszło na konkurs. <laughs> Ojej, dobra. E, oficjalny test jakiś zrobimy sobie, słuchajcie, kiedy indziej, ale ja już dzisiaj muszę podejrzeć. Więc tutaj widzę, jest pompeczka.
Okej. Postawię na razie tutaj, żeby to było tak, wiecie, odizolowane. I tak to się prezentuje. Powiem Wam, że moim zdaniem jest to idealny odcień wręcz, bo to tak wręcz ginie na mojej skórze. Myślę, że na ramionach latem, o, to będzie cudnie wyglądało. I tak się prezentuje. Czuję taką jakby oliwkę w zapachu. Tak się prezentuje moja ręka. Nie wiem, czy to Wam cokolwiek da, bo dzisiaj naturalnym światłem nagrywam, ale wydaje mi się, że coś tam miga Wam. Więc myślę, że chyba raczej spoko produkt. W praktyce, słuchajcie, jeśli będziecie chcieli jakieś testy, przeprowadzę y, bardziej dokładne. Ale no, wydaje mi się, że to nie ma co testować, chyba że chcecie zobaczyć trwałość tego, o ile to trwałe może być, bo nie wydaje się jakby wysychać całkowicie, wydaje się delikatnie siedzieć na skórze. Teraz coś, z czym zaszalałam w Action, bo słuchajcie, pojawiło się mnóstwo nowych e, rodzajów po prostu, jeśli chodzi o te maseczki. Plus chcę i sobie potestować i coś Wam wrzucić na konkurs, więc nie wiem, które pójdą gdzie. Mam nadzieję też, że nie zostawiam brokatu nigdzie, bo mam <laughs> na ręce, ale no cóż, najwyżej dostaniecie maseczki z brokatem życia. Pierwsze, co mam, słuchajcie, to Hydrate, Soften and Shine After Sun Facial Mask with Hyaluronic Acid and Vitamin B. Contains aloe, aloe vera, cucumber, chamomile extract and aloe, allantoin. Tego nie jestem akurat pewna. Czyli, e, słuchajcie, taka nawilżająca, łagodząca maseczka po słońcu, według nich, która zawiera kwas hialuronowy, witaminę B trzy, aloe vera, e, czyli ten taki, wiecie, tą taką roślinkę, e, ogórek, e, chamomile to chyba rumianek, jeśli dobrze pamiętam, ale nie mam pojęcia, co to jest allantoin. Także tutaj pod tym względem y, nie jestem w stanie się wypowiedzieć. Najlepiej chyba będzie spróbować po jakimś dniu na słońcu. Kolejną maseczkę, jaką mam, to słuchajcie, no po prostu no nie mogłam, jak zobaczyłam tą miniaturkę. To jest maseczka, słuchajcie, gdzie jesteście takim lwem. Więc ja uwielbiam ogólnie tego typu maseczki. Moim zdaniem te są najlepsze zawsze, po prostu najbardziej bekowe, najbardziej przyjemne. Także tak, jest to z Goji Berry Extract, relaksująca formuła i można być właśnie takim lwem. Także będę lwem.
Oprócz tego to samo, tylko że tutaj macie pomen, e, pomegranate extract i jest nawilżające, czyli w zasadzie też spoko opcja. Y, I tutaj widać, jesteście taką żyrawką. <laughs> Więc no jakby no sorry, no trzeba było. A że to takie bekowe i było tego więcej, to słuchajcie, na pewno pójdzie i Wam taki lew i pójdzie Wam taka żyrawka. Także tutaj akurat udało mi się zaopatrzyć w kilka sztuk. E, nie zawsze, nie z każdą maseczką niestety tak, e, jest, bo czasami są pojedyncze. I na przykład było coś takiego. Face Sheet Mask. Milk Cream enriched with strawberry extract. Moisturizing formula. Made in Korea. I szczerze, jakby była chyba troszeczkę droższa niż zwykle. Myślę, a truskawkowa fajnie, ale to, co mnie przekonało, Made in Korea. Może jestem głupia, ale jakby koreańskie? Kolejne, słuchajcie, rzeczy, których udało mi się znaleźć dwa, to są takie z kolei maseczki i to po raz pierwszy jakby spotykam. Są to Metallic Face Mask with Vitamin Complex, yy, Vegan with Prebiotic Extract, więc jakby to mnie za, yy, jakby skusiło najbardziej, ale metaliczne maseczki i one niby mają mieć metaliczny jakiś taki nadruk czy coś w tym stylu, więc jakby wzięłam jedną sobie, jedną wam, tak z ciekawości. E, oprócz tego, słuchajcie, oj, poleciało. Miau. Chcesz się przywitać? Chodź. Chodź. Oprócz tego, słuchajcie, zakupiłam taką maseczkę i to jest e, jaki, jakiegoś doktora niby. Znowu made in Korea, więc mnie skusiło i ma łagodzić, uspokajać yy, i łagodzić stany zapalne, więc jakby to też mnie skusiło, bo czasami różne rzeczy się dzieją, jak ja jestem chora, moja twarz od razu też jest chora, że tak to ujmę. E, I ostatnio jakby żałuję, że nie było tego więcej. Strawberry Face Sheet Mask Sweet Lollipop. Że co? Że truskawkowo-lizakowa maseczka? Come on! Jakby musiałam to spróbować. Żałowałam, że nie było drugiej, żeby Wam po prostu to dać. Natomiast chciałam Wam dać jeszcze tylko update. Wyschło. Nie klei się, wszystko fajnie, nie czuję tego brokatu, ale go widać. Wam niestety prawdopodobnie nie, ale ja go widzę. Zobaczyłam też, że mają super tanio chusteczki do demakijażu, ale to bardzo często używam w zasadzie nie do demakijażu, a żeby na szybko doczyścić gąbeczkę, bo potrzebuję, nie wiem, yy, trochę mieć mniej różu, trochę dodać korektora czy coś w tym stylu, yy, albo wytrzeć coś, co swatchowałam i jakby no mega mi się takie rzeczy przydają, a nie chcę za to płacić dużo. A te biedronkowe, które bardzo lubię, coraz droższe, więc stwierdziłam, że spróbuję, zobaczymy. Teraz niestety, słuchajcie, małe rozczarowanie. Są to kolczyki, które mam nadzieję, że uda mi się zwrócić, ponieważ bardzo, ale to bardzo mi się podobają i mam nadzieję, że będą identyczne. Były super, super, mega, giga tanie, natomiast y, jeden kolczyk ma się dobrze, a jeden kolczyk ma zepsute zapięcie. I co ja nie domknę? To się otwiera. A wielka szkoda, bo po pierwsze uwielbiam tego typu zapięcie, bo w tym można normalnie spać. A po drugie ten kolczyk nie tylko tak świetnie wygląda na uchu, ale to można zdjąć i wtedy można mieć też coś takiego, a to wtedy z kolei bardziej tak elegancko wygląda. Więc y, mam nadzieję, że po prostu dorwę inną parę, że pozwolą mi to wymienić, czy cokolwiek, no bo jakby w Action chyba są zwroty, je, jeśli się nie mylę. E, także trzeba będzie się udać i zobaczyć, co oni z tym zrobią. Teraz coś, co słuchajcie, zakupiłam na prezent, ponieważ pomyślałam, że będzie to świetne dla mojej mamy. Są to takie, nawet nie wiem jak to ująć, organizery, albumy, no chyba album najlepiej to nazwać, aczkolwiek nie jest to taki standardowy album, tylko macie normalnie koszulkę i w koszulkę wkładacie sobie zdjęcie. I wydaje mi się, że to bardzo wygodne. Ja mam album, na którym muszę tak jakby kleić rzeczy i szczerze chyba wolałabym mieć coś takiego, jakby wygodniejsze, żeby przeorganizować, czy cokolwiek w tym stylu. A w dzisiejszych czasach mam wrażenie, że za bardzo czasami polegamy na technologii. Czasami dobrze takie zdjęcia wywołać. Ja wiem, że to też może być zalane, albo pożar, czy cokolwiek, ale czasami mimo, że mamy coś gdzieś komputerowo na jakimś pendrive'ie czy dysku, czasami te rzeczy się psują albo też giną, więc wydaje mi się, że te takie najcenniejsze momenty czasami warto po prostu wywołać. Kupiłam również coś takiego, bo słuchajcie, jakby no ja lubię malować. Czy mi wychodzi, czy mam na to czas? Inna sprawa, różnie z tym bywa. <laughs> Na pewno widzieliście ostatnio też, że w haulach właśnie dużo takich rzeczy się zaczęło pojawiać. Natomiast to jest pastelowy niebieski. I mam wrażenie, że to będzie mi ratowało dupkę nie jeden raz, bo Wszystkie na przykład niebieskie pigmenty, które mam, są bardzo intensywne i często bardzo ciemne. I tyle, ile mi czasami białego idzie, żeby to rozrobić, to to jest po prostu katorga. I wydaje mi się, że czasami po prostu to będzie idealną opcją lub po prostu takim czymś, że minimalnie tylko się zmieni, a nie tak, że tubka białego po tubce białego po tubce białego i, i nie ma. <laughs> Także mam nadzieję, że coś takiego po prostu się sprawdzi. E, oprócz tego, słuchajcie, oprócz tego, słuchajcie, położyłam tylko raz na kanapę już w sierści, no takie to życie z kotem, który kanapę em, zajmuje. E, są takie skarpetki i one mi się, słuchajcie, spodobały, bo są długie, a mają tego typu krótką gumkę. E, nawet nie wiem, czy kamera to dobrze odbiera, ale powiem Wam, że no jakby to jest coś, na czym mi zawsze zależy, żeby były długie, ale miały cienką gumkę. Nie cierpię tych grubych, długich gumek, bo ja mam wrażenie, że to mnie wręcz aż ciśnie. A taka ideolo. Czy ktoś inny też ma jakieś wymagania odnośnie skarpetek? Dajcie znać. I poleciały mi ostatnie rzeczy, które mam Wam pokazać, więc tylko podniosę. A razem z tym poleciał mój telefon. <laughs> Więc e, pozdro. Ale tak, ostatnie rzeczy, jakie mam, to coś takiego. I jakby jak to zobaczyłam, to musiałam to przetestować. Jakby sorry, ale to już wtedy był dla mnie must have. Pierwsze to są Energy Gummies. Shiva, nie drap. Ja tu nagrywam. A ty tu drapiesz. W tym samym miejscu. Co to ma być? Ale tak, y, pierwsze to są, słuchajcie, takie żelki Energy, które zawierają w sobie i witaminy, i kofeinę. I ja miałam takie, co? Że zamiast wypić Energola mogę zjeść żelusie? Um, więc ogólnie smaki to lemon, orange i raspberry. Także y, cytryna, pomarańcza i chyba malinka, jeśli się nie mylę. I ogólnie y, to opis jest taki, że zawiera kofeinę. Y, osiemdziesiąt miligramów na sto gram. Nie wiem, czy to dużo, czy nie. Czy to znaczy, że można zjeść y, wszystko naraz i nie dostać zawału? Czy to znaczy, że trzy żelki ci wystarczy? Bardzo bym prosiła, żeby ktoś dał znać. I też będę musiała to sobie, nie wiem, z Monsterkiem porównać, czy coś w tym stylu. Ale no po prostu zaciekawiło mnie, musiałam. A drugie, co w zasadzie przez to wzięłam w ogóle to, bo na to na początku nie zwróciłam uwagi, to są, słuchajcie, takie. Są to protein gummies i to jest high protein, low fat. I macie blackberry, blueberry i blackcurrant. Tego ostatniego nie wiem, ale poza tym no to takie jagódkowe bardziej smaki, bym powiedziała. dwadzieścia procent proteiny zawiera.
Także nie wiem też, czy to jest w miarę dużo, czy nie, ale pomyślałam, że jak żelki już mam jeść, to może te są lepszymi wyborami. A na dzisiaj to wszystko, także dziękujemy za towarzystwo. Mam nadzieję, że ten haul się spodobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawiaj kciuka w górę i subskrypcję. No i daj znać w sekcji komentarzy, jakie są Twoje ulubione produkty. Co powinnam koniecznie przetestować. Bye bye!